Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie chciałem Wam powiedzieć kilka słów na temat mojego pierwszego urządzenia od Apple, urządzenia, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Ale zanim przejdę do głównego tematu, chciałbym Was gorąco zachęcić do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi nowymi filmami. Cała moja przygoda z Apple, która trwa do dziś, zaczęła się tak naprawdę na poważnie kilka lat temu. Kilka lat temu, a konkretnie na początku 2011 roku, kiedy nabyłem iPoda Touch czwartej generacji. Dlaczego mówię na poważnie? Z racji tego, że wcześniej już miałem kontakt z iPhone'ami, ze wcześniejszymi iPodami, natomiast były one, można powiedzieć, nie moje, pożyczałem je sobie na krótszy bądź dłuższy czas. Dlatego właśnie tego iPoda uznaję za taki oficjalny początek mojej przygody z Apple. Dla wielu z Was być może jest to zdziwienie dość duże, że nie był to iPhone. Nie, nie był. Na początku właśnie miałem w kieszeni zarówno iPoda, natomiast w drugiej kieszeni miałem telefon. Z tego co pamiętam, nazywał się on jeszcze Sony Ericsson. To było przed tym, zanim właśnie Sony tak naprawdę się rozdzieliło i stworzyło jakby swoją markę, jeśli tak to można powiedzieć. No i tak właśnie funkcjonowałem przez pewien okres czasu. Jeśli chciałem sobie pograć bądź poprzeglądać internet, to wyjmowałem swojego iPoda. Natomiast jeśli chciałem zrobić zdjęcie bądź zadzwonić, no to wyjmowałem tego Sony Ericssona. Z tego pierwszego iPoda Touch czwartej generacji, który miał 8 GB pamięci, przeszedłem sobie na tego samego iPoda, tylko który miał pojemność 64 GB. No i ta pojemność mnie już w zupełności zadowoliła, z racji tego, że mogłem tych gier, aplikacji, które wtedy chciałem naprawdę mocno używać, wgrać sobie tak naprawdę dowolną ilość, bo to miejsce w ogóle się nie zapychało. A dodatkowo w jakimś chińskim sklepie za kilkadziesiąt dolarów dorwałem taką nakładkę właśnie do iPoda Touch czwartej generacji, która czyniła z niego zwykły telefon. Można powiedzieć nawet iPhone'a, bo w tej nakładce wyglądał właśnie jak iPhone. Natomiast działało to przez pewien czas, potem się oczywiście rozwaliło wraz z jakąś aktualizacją też jailbreaka, więc stwierdziłem, że już nie ma sensu się w to bawić i po prostu zakupiłem sobie normalny telefon i użytkowałem po prostu tego iPoda z normalnym telefonem. I szczerze wam powiem, że nawet nie pamiętam, jaki to już był telefon, ale praktykowałem znowu te połączenie iPoda z takim zwykłym telefonem przez kilka miesięcy, aż do czasu, w którym nabyłem już swojego iPhone'a. No i tak zostało do dziś. Natomiast jak patrzę sobie z perspektywy czasu na to moje pierwsze urządzenie od Apple, na tego iPoda Touch czwartej generacji, rzucam sobie okiem na dane techniczne, no to widzę, że na tamte czasy to był naprawdę bardzo, bardzo fajny sprzęt. W dzisiejszych czasach można powiedzieć, że jest to naprawdę dość przeciętne jakby urządzenie, natomiast w tamtym czasie nie chodziło mi o kamerę, nie chodziło mi nawet o ten wyświetlacz, który naprawdę był bardzo dobry, ale o system iOS przyjazny użytkownikowi i masę, naprawdę masę aplikacji, które w tamtym czasie mogłem naprawdę w dużej ilości testować, chyba też z powodu tego, że miałem o wiele, wiele więcej czasu wolnego. No i tak właśnie wygląda moja historia, jeśli chodzi o te urządzenia Apple. Przez ostatnie kilka lat trochę się pozmieniało, trochę tych urządzeń mi przybyło. Jakiś czas temu pytałem na Facebooku, jak u Was zaczęła się przygoda właśnie z Apple i zrobiłem sobie taki wykres, z którego jasno widać, że jednak jestem w mniejszości, jeśli chodzi właśnie o wybór pierwszego sprzętu, bo jak widzicie, ponad 50% osób, które odpowiedziały na moje pytanie, wybrało iPhone'a. Przypuszczam, że jest to związane po prostu z tym, że iPhone jest jakby najbardziej popularnym urządzeniem od Apple, nie jest nim iPod, iPad czy nawet Mac, czy tym bardziej Mac <laughs> można powiedzieć. iPhone jest oczywiście sprzedawany też jako po prostu telefon, który możecie nabyć u operatora, więc tutaj jakby mnie ta liczba nie dziwi. Wybrałem też kilka odpowiedzi od osób, które podzieliły się swoją historią związaną właśnie z pierwszym urządzeniem od Apple. Wojtek na przykład pisze, że był to iPod drugiej generacji, który go nabył w bardzo atrakcyjnej cenie w jednym ze sklepów. Natomiast na przykład Max mówi, że swojego pierwszego iPhone'a dostał po tacie, był to iPhone 3G, jednocześnie dodaje, że wtedy już miał problemy z wodą. Z kolei Mateusz pisze, że zaczął swoją przygodę z Apple od iPhone'a 4S, natomiast telefon był ten za mały, no i musiał z niego zrezygnować na rzecz telefonów z Androidem i Windows Phone'em, natomiast sentyment jakiś pozostał, no i wrócił powtórnie do iOS-a. Piotrek z kolei pisze, że zaczął swoją przygodę od zakupu Maca Mini i iPhone'a, po tym jak któregoś dnia zdeptał laptopa z Windowsem z nerwów. Krzysiek z kolei pisze, że jego pierwszym urządzeniem był iPod Touch drugiej generacji, którego dostał od swojej mamy. Początkowo w ogóle firma Apple go nie interesowała, natomiast z tego co wiem, z rozmów prywatnych między nami, Krzyśka serdecznie pozdrawiam, wiem, że teraz jest bardzo zainteresowany tą firmą, no i później przeskoczył właśnie na iPhone'a 4S. Szymon z kolei ma tu chyba największe doświadczenie z racji tego, że zaczynał z Maciem G3, później przerzucił się na Maca G5, no i przez kilka iMaców, łącznie z tym najnowszym, czyli 5K. Naprawdę gratuluję tak naprawdę tak długiego stażu. Z kolei na przykładzie Nikoli możemy się dowiedzieć, jak szkoła potrafi w dobry sposób zachęcić do zakupu konkretnego sprzętu. Jak widzicie, Nikola zaczynała od iPada mini, natomiast jej nauczycielka od niemieckiego zawsze miała przy sobie swojego MacBooka i on jej się strasznie podobał do tego stopnia, że później właśnie zakupiła czy dostała MacBooka Pro. I to już by było w zasadzie na dzisiaj na tyle. Jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zachęcam Was też gorąco do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi nowymi filmami. Możecie mnie też znaleźć na Twitterze oraz Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!